Na kanale Miki
mik Kids. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam kolejny przejazd na naszej ucieczce przed lawiną. Zapraszamy! Słuchajcie, dawno nas nie było, trochę chorowaliśmy, jak to my, e, ale dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać przejazd naszymi wszystkimi pociągami, starymi, nowymi. E, jest tutaj Young Bao, latający Szkot, także mamy tutaj całą drużynę pociągów. E, no i kochani, em, zaczynamy po prostu. Od razu mówię, że nasze pociągi mają wszystkie nowe baterie, e, przy czym, e, e, no, niektóre są po prostu słabsze, dlatego może im nie wyjść. Zaraz się przekonamy, czy pojadą tak, jak powinny. Proszę, będziemy zaczynać stąd. O, mój mały pomocnik idzie tam postawić jeszcze elementy toru. E, będziemy zaczynać stąd, e, gdzie jest ten, ten taki tutaj, o, zakończenie. No i zobaczymy, czy mu się uda i jak fajnie sobie pojedzie pierwszy pociąg, który nazywa się...
Merlin.
Tak jest, Merlin to nasz pierwszy pociąg. Uwaga, zaczynamy. Jedzie, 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 wspina się, wspina się, wspina się i... Przejechał bardzo elegancko, zobaczcie, no pięknie przejechał. O, o, chyba jednak nie możemy tego mieć zamkniętego, musimy to otworzyć. Mamy tu trochę mało miejsca dzisiaj. No, ale będziemy musieli mu zaliczyć, słuchajcie. Te pociągi, którym się uda, będziemy układać na stojąco, te, którym się nie uda, będą ułożone na leżąco. E, jako drugi jedzie ubłocony Tomek, tak jest.
Tomek.
Ruszył szybko. O, właśnie nie pod, y, odłożyliśmy. O, proszę, widzicie? Nie każdemu się uda. Przykro nam, ubłocony Tomku, nie udało ci się. Teraz rusza kolejny pociąg, kolejny pociąg, czyli Węch, węch teraz jedzie.
Węg.
Uwaga, uwaga, jedzie węch. Mam nadzieję, że dojedzie
Bez żadnych przewrotek.
bez żadnych przewrotek. Zaraz się przekonamy. O, zobaczcie. No, słuchajcie, tego nie widać, ale ta góra tutaj jest naprawdę bardzo stroma. Ja cię kręcę. No niestety nie udało się węchowi. Zobaczymy kolejny pociąg. Teraz rusza
Klasyczny Tomek.
klasyczny Tomek. Uwaga. No, fajnie by było, gdyby komuś oprócz temu, tego Merlina się udało. <laughs> No słuchajcie, no niestety, pomimo nowych baterii, pomimo tutaj, no cóż, zadbania, kolejny pociąg, któremu się nie udało.
A teraz Gabryś się jedzie.
Ale rusza szybki Gabrys. Zobaczymy, czy jemu się uda.
To nie tak szybki.
No nie tak szybki, no zużyty troszeczkę, no. Co zrobić? Jedzie, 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 ale patrzcie, daje sobie radę i...
Rachu ciachu prze...
I potrafię.
i po strachu przejechał bardzo ładnie, nie wypadł z toru. No i brawo Gabrysiu, zaliczamy.
To.
Następny pociąg to... Pociąg, <laughs> pociąg to...
A on nie jedzie.
Trach.
O, <laughs> nie chce się.
Trach, proszę. Trach staje na torach. Trach na torach. O matko, y, widzę, że to jedna z wolniejszych lokomotyw. No ale słuchajcie, damy mu szansę. Chociaż wątpię, żeby dojechał do góry.
No nawet tu chyba stanie.
Hmm. No i widzicie, teoretycznie mają nowe baterie, ale no może na, nie naj, jakieś trzeba będzie lepsze kupić te baterie. Hmm. Trach utknął na górce, no trudno.
No nie chodzi.
Fajnie chodzi, ale niestety nie udało mu się.
Potrafię.
Na razie wynik jest następujący. Udało się Merlinowi i Gabrysiowi, a teraz rusza Frycek.
Już myślałam, że tu się zatrzyma.
No, nie zatrzymał się na rozjeździe, jedzie dalej.
Taki troszkę potrze, ym, troszkę go ym, potrząsło y, przy tej górce.
Tak jest, troszkę go potrząsło przy górce, ale spójrzcie, poradził sobie fantastycznie.
Ale przynajmniej słusznie sobie poradził.
Tak jest, poradził sobie świetnie, poprawia wynik naszej drużyny. A teraz już do startu szykuje się...
Razem szybki Hugo.
Tak jest, szybki Hugo. Jest szybki, bo ma wentylator z tyłu.
Szybki Hugo, szybki Hugo. Tutaj troszkę był taki...
Jedzie.
Mm, też troszkę go potrząsło przy tej górce. O, właśnie tu. Tu też go tak potrząsło.
No.
I stop.
Brawo dla Hugo! Poszło mu po prostu fantastycznie. No, tak fantastycznie, że się nie chce wyłączyć, zobaczcie. No, już mamy go. Teraz uwaga, teraz jedzie Mela. No cóż, na Melę bym za bardzo nie liczyła, bo ma ten napęd w wagonie, ale słuchajcie, no nie tracimy nadziei. A, no i oczywiście tutaj do Was prośba. Jeżeli macie ten tor, ucieczka przed lawiną, a może chcielibyście, żebyśmy zakupili jakiś tor, yy, to oczywiście dajcie nam znać w komentarzach, co byście chcieli. O, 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 Mela się niestety nie potrafi wcisnąć, bo może jest jakiś tor, który chcielibyście zobaczyć, chcielibyście przetestować yy, poprzez nas, dlatego dajcie nam znać w komentarzach, a my postaramy się oczywiście w miarę y, możliwości dostępności tego toru y, go zakupić.
Teraz jedzie Wiktor.
Y, no a teraz już szykuje się Wiktor.
Idzie Wiktor. I tu była taka rozgrywka właśnie.
No i oczywiście standardowo prosimy Was o łapeczki w górę, o nasze piękne łapeczki w górę i Wy zostawcie też swoje łapki w górę. O, patrzcie, co się dzieje z Wiktorem. O matko, jak go zarzuca. Ja zrobię przybliżenie normalnie, zobaczcie. Coś tu wypadł, a jak mu troszkę pomogę, wprawdzie to już nie fair, ale udało mu się. No, niech mi sobie pojedzie, nie będę taka.
To co, zaliczymy mu? Zaliczymy.
Myślę, że tak.
Dobra, zaliczymy. Może miał jakiś problem techniczny. Wiktor poradził sobie świetnie.
Ale nic takiego.
A teraz rusza Gator.
Ale nic takiego.
I uwaga. Jedzie, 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 jedzie.
Yy, na razie ile mamy niewygranych? Wygranych.
Nie, no to licz, ile jest niewygranych, a ile wygranych. Ciekawe, czy się uda Gatorowi. Troszeczkę zwolnił.
Wygranych.
Uwaga, uwaga, uwaga. I pięknie!
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Zobaczcie, jak mu poszło fantastycznie.
Sześć wygranych, a, a przegranych
Brawo dla Gatora. Gatorowi również zaliczamy.
tylko pięć.
Teraz rusza następny pociąg, czyli Łukasz.
Łukasz.
Uwaga, uwaga.
Lukasz.
Piękny Łukasz.
Lukasz po angielsku.
Luke.
Lukasz.
Luke po angielsku, tak.
Lukasz po angielsku, a Łukasz po polsku. Troszkę zwolnił, ale jedzie przynajmniej. Troszkę go w bok, ten bok, ten bok. I, i.
I niestety widzieliście to, jak wypadł. No niestety nie udało się. Bardzo nam przykro, Łukaszu.
Sześć do sześciu.
I już rusza Samson.
Ale pędzi.
Pędzi pospiesznie.
Pędzi dzielnie, pędzi dzielnie.
I brawo! Samsonowi również się udało. Gratulujemy, czyli powiększa nam się drużyna pociągów, które potrafiły przejechać przez...
Yy, I chyba teraz będzie siedem do siedmiu.
Yy, o, fruwający. Uwaga, teraz jedzie Ruśka. Ja tu nie potrafię wyłączyć Samsona.
Ludzie.
Co tu się dzieje, o matko? Jak na prawdziwym dworcu. Patrzcie, jak ona piszczy dziwnie. Ja myślałam teraz, że ona włączyła w ten gwizdek. Uuu, Rusia.
Uuu, siedem do siedmiu.
Mm. siedem do siedmiu. Ruśce się nie udało.
A teraz chyba będzie osiem do siedmiu.
No jest też kwestia tego, że te pociągi na jedną baterię mają po prostu gumowe koło.
O.
E, no trzeba pan, panu handlowi, bo on się już tak rwie do jazdy. Czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pociągów, którym się udało.
E,
O, ale zobaczcie, co się dzieje. Każdy jakoś inaczej kończy na tej ucieczce. No i co, pomóc mu?
tak, to może. O,
Może ma ciężki tył?
No właśnie.
I ciekawe, czy... O, niestety, mój pomocnik będzie musiał mi go podać.
Mi się będzie skręcił
No tak, dobrze jest. E, czyli niestety jemu się nie udało. Zaraz zobaczymy, czy uda się następnemu. No słuchajcie, co tu się dzieje?
Wow.
Teraz jedzie Young Bao.
O. Aż się przewrócił, widzieliście?
Z wrażenia.
Sami widzieliście, aż się przewrócił, tak się
Patrzcie, jak zasuwa. Widać, że nowy pociąg, nowa bateria. Uuu, jedzie, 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 jedzie.
widział, ale się wie, widzicie, sami No.
A, na samym końcu. Ale myślę, że możemy mu troszkę pomóc, żeby mu się udało. Super, tak jest. No to już na samym końcu to by było nie fair, jakbyśmy mu nie zaliczyli.
No nie, no to
Zdarzają się. Dam go na początek, bo mi się tutaj wszystkie nie mieszczą. Także trochę pomieszam dzisiaj z kolejnością. I jedzie super, hiper szybki Kuba. No słuchajcie, czy waszym pociągom też się tak zdarza? Że po jakimś czasie, pomimo że mają nowe baterie, jeżdżą wolniej? I wolniej? Patrzcie, jak ja mówię. Też już mówię wolniej. <laughs> O, Kuba z kolei spada. Jedzie, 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 jedzie. Teraz mu się uda. Uda mu się, uda mu się, uda mu się. Puu, brawo.
bravissimo.
Poczekajcie chwilkę. Da radę. I pięknie. O, o, zderzenie. No nasza Emilka to oczywiście jest widzem.
Widzę, tak.
Niestety, no nie wiem czemu, patrzcie, jedzie, ale to jest takie jedzie, o i koniec. Niestety nie potrafi sobie poradzić, więc ona będzie tutaj patrzyła z boczku.
Co, nie spuszczamy?
Ach, co zrobić, co zrobić, słuchajcie. No właśnie, zużyło się wam pociągi.
Puszczamy?
Zużyły się wam pociągi. Patrzcie, jak się nasze zużywają. Będziemy musieli robić jakiś nowy zakup. <gasps> Może jakiś nowy pociąg. Doradźcie nam, co byście chcieli zobaczyć. Może jakiś nowy pociąg macie ochotę zobaczyć.
Może Chilka?
Może Hirka, Marcie się też nie...
Albo Edka?
Albo Edka.
Albo Henia?
Doradźcie nam. Albo Niję. Mamy mało dziewczyn.
Nie wiem, czy Nia jest w ogóle.
O, jest Nia. No więc doradźcie nam. A może tą Lucy, czyli...
Yy, czekaj.
To było? Lusie.
Nie.
A może Lusie?
Lusie albo Asimę.
No, aż my to akurat nie widziałam. Słuchajcie, nie wiem, czy byście widzieli.
A wiem, że Asima jest do kupienia.
No patrzcie, no następny potwór. No nie da się, no.
A widziałem naprawdę, że jest do kupienia.
I uwaga, jest do kupienia, no to będziemy musieli sprawdzić. No to doradźcie nam, jaki pociąg mamy kupić, żeby był fajny, żeby szybko jeździł.
Kiedyś była do kupienia. Była do kupienia. Bo widziałem, że na, na taki film na, widziałem, że tam jest taka reklama.
A teraz jedzie zgniotek, no.
Jest taka reklama, że właśnie pokazali, że Henio, Edek, Tomek i właśnie Asima. No i właśnie była w pudełku.
A, ale to był chyba minis. No niestety zgniotkowi się nie udało.
Nie, nie. Nawet, nawet było, nawet było napisane ty, o, my, Tomek i zapiszę i przyjaciele.
Zobaczymy, czy dieslowi dziesięć się uda. Mhm, no tak.
Master.
Trackmaster, tak jest, już wszystko wiemy. Oczywiście dieslowi dziesięć poszło świetnie. Damy mu jeszcze tu wyjechać, chwileczkę. O, brawo. I już ruszył.
O, mam właśnie uderzenie.
Kto to jest, pomocniku mój? Kto to jest?
Rudik.
Rudik, tak jest.
Na razie dziesięciu pociągom się udało. Zobaczymy. Ale patrzcie, przejechał! Brawo, Rudiku! No super, widzieliście to?
Tak.
Świetnie poszło!
Powiedziałem, myślałem, że się przewróci, ale tylko się pyk, pyk.
A, a tu proszę, przeskoczył, no. Prze-, przeskoczył tak, super!
Przeskoczył to.
Teraz jedzie diesel, tłusty od oleju, czarny diesel.
Pierwszy raz widzę taką akcję.
O, uwaga, patrz jak zasuwa.
Pyk, pyk.
No.
Przeskoczył to i to tak chyba. Pył, pył.
Także pamiętajcie, mamy do Was trzy sprawy. Pierwsza sprawa jest taka, jaki tor byście chcieli zobaczyć na naszych nagraniach? Druga sprawa, jaki pociąg chcielibyście zobaczyć na naszych nagraniach? Weźmiemy pod uwagę jakąś większość głosu.
Uuu, uderzenie było.
Możecie wziąć, e, udział poprzez tam wysyłanie wiadomości bądź komentarz.
E, no patrzcie na to, że i wajda.
No i oczywiście prosimy Was o łapki w górę. No a teraz uwaga, pojedzie Filip. Chwileczkę, bo Filip wymaga, o.
I może mu
Filip wymaga, nie, muszę jechać pojedynczo. Filip wymaga po prostu lekkiej pomocy, bo tam też jakieś coś tam ze stykami ma, słuchajcie. Coś nie styka w jego stykach, ale popatrzcie. Jedzie, jedzie świetnie. I no brawo! Tam się już zatrzymał, może go już podamy po prostu, ale wydaje mi się, że możemy mu zaliczyć. Słuchajcie, jak na pociąg, który ma jakieś problemy, poradził sobie fantastycznie. I jedzie teraz Etienne.
tłusty czarno oleju.
Etienne jest akurat elektrodiezlem, także czarny to nie jest, ale...
Nie zapomniałam się, zliczyłem.
<laughs> I uwaga, puu, brawo Etienne. No oczywiście poszło mu śpiewająco.
Śpiewając odcinek. La, la, la.
Yy, teraz jeszcze zrobimy, o, wyjazd.
Zderzenie było. O!
I już rusza Stasiu. I jedzie Stasiu, zobaczymy, czy mu się uda. O, i znowu go podnosi.
E, ale, ale to zobaczcie, jedzie.
To jest właśnie problem tych trackmasterów. Dokładnie, zobaczcie, radzi sobie świetnie. Uda mu się, trzymamy kciuki, słuchajcie, trzymamy kciuki, trzymamy kciuki. Nie, no ja mu pomogę, po prostu za to, że się tak wymęczył, należy mu się pomoc, słuchajcie. A, no niestety.
Ale chyba mu zaliczamy.
Ale się przewrócił. Nie, no tego już mu nie zaliczymy.
Nie, no nie.
I teraz jedzie Tobik, a został nam jeszcze co? Latający Szkot.
O.
Ale to on pojedzie dopiero jak Tobik skończy. I uwaga, uwaga.
E, on się tylko przygotowuje.
Tak. A Tobikowi się uda?
Mam nadzieję chyba.
Brawo! I Tobikowi zaliczamy oczywiście. I już jedzie latający szkot. Jeju, jedzie tak szybko, że nie umiem go złapać. Uda mu się, uda mu się, uda mu się, uda mu się i puu! Brawo, latający szkocie! Udało się! No i uwaga, ustawiamy latającego szkota i podsumowanie.
I robimy finał.
Pociągi, którym się udało. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście pociągów, które przejechały przez tor prawidłowo.
I siedemnaście tam.
Nie, szesnaście, Emilka nie. A te, którym się nie udało. Pamiętaj, ile było? szesnaście.
szesnaście, tak.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, którym się nie udało i trzynasta Emilka.
I trzynaście.
Także słuchajcie, y, większość pociągów potrafi przejechać przez ucieczkę przed lawiną. Jest to nasz ulubiony tor.
Hmm.
Y, no i pamiętajcie, jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmików, y, dajcie znać w komentarzu, dajcie łapkę w górę, o taką piękną łapeczkę w górę.
Łapka w górę.
Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Napiszcie nam, jaki tor chcielibyście zobaczyć, a także powiedzcie nam, jakie pociągi chcielibyście jeszcze, żebyśmy zakupili. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Pa, pa, pa.
Pa, pa!